Wyobraź sobie, jesteś w grupie otoczony hałaśliwymi ludźmi, pełnymi opinii, osądów i pewników. Ktoś mówi głośno, ktoś inny próbuje zaimponować, ktoś trzeci poprawia wszystkich. W tym otoczeniu, gdzie każdy próbuje udowodnić, że wie więcej, jedna osoba zwraca na siebie uwagę, ale nie z powodu tego, co mówi, z powodu swojego milczenia, z powodu swojego spokoju, z powodu sposobu, w jaki obserwuje wszystko bez ekscytacji, jakby rozumiała coś, czego inni jeszcze nie zauważyli. I oto kontrowersyjny punkt. Prawdziwie mądry człowiek nie okazuje się mądry. Nie musi wygrywać sporów, poprawiać głupców, ani świecić w twarz ignorancji, ponieważ wie, że wiele razy próba nauczania głupca jest jak krzyczenie na wiatr. Wyczerpuje cię, ale niczego nie zmienia. W świecie, w którym każdy chce mówić, jedną z najważniejszych mądrości jest wiedza, kiedy zachować milczenie. Tę lekcję wyciągnął Antoni, prosty człowiek ze wsi w górach Polski. Znany był ze spokojnego zachowania, spokojnych rad i sposobu, w jaki nigdy nie wdawał się w kłótnie, które miały miejsce w miejscowej karczmie. Każdego dnia grupa mężczyzn zbierała się tam, aby obgadywać się nawzajem, dyskutować o polityce, narzekać na życie i śmiać się z nieszczęść innych ludzi. Antoni po prostu słuchał, popijał ziołową herbatę i dyskretnie się uśmiechał. Wielu uważało go za ignoranta lub nawet za trochę powolnego, ponieważ rzadko wyrażał swoją opinię. Ale było coś w jego obecności, co powodowało ciszę, nawet wśród najgłośniejszych ludzi. Pewnego dnia jeden z mężczyzn w tawernie zdenerwował się na niego, oskarżając go o tchórzostwo. Nigdy nic nie mówisz. Wygląda na to, że boisz się powiedzieć, co myślisz. Antoni spojrzał mu w oczy bez gniewu, a on spokojnie odpowiedział: nie będę mówił, bo nie ma potrzeby. Studnia jest głęboka tylko dlatego, że nie spieszy się, by pokazać swoją wodę. Ty pijesz to, co wyparowuje, ja zachowuję to, co mnie podtrzymuje. Tego dnia w sali zapadła cisza. Antoni wiedział, a wielu nadal nie zdaje sobie z tego sprawy, że są zachowania, których mądry człowiek po prostu unika w obecności głupców. Nie ze strachu ani dumy, ale ze zrozumienia. Rozumie, że pewne postawy w obliczu ignorancji są jak rzucanie pereł przed wieprze, marnotrawstwo energii. I właśnie o tym będziemy teraz mówić. O 9 zachowaniach, których każda mądra osoba unika w obecności głupców. Nie po to, by się ukryć, ale by zachować swój spokój, siłę i mądrość. Numer 1. Sprostuj głupca publicznie. Pierwszym zachowaniem, którego mądry człowiek unika, jest próba skorygowania głupca przed publicznością. Wydaje się to sprzeczne z intuicją, prawda?
W końcu, jeśli ktoś ewidentnie się myli, dlaczego nie pokazać mu prawdy? Ale mądry człowiek rozumie coś, czego większość ludzi nie rozumie. Gdy człowiek jest zdominowany przez ignorancję, dumę lub próżność, nie stara się uczyć, stara się wygrać. Poprawianie kogoś w ten sposób w obecności innych nie generuje nauki, generuje konfrontację. Głupiec nie widzi w poprawianiu pomocy, ale zagrożenie dla swojego ego. I co robi? Reaguje z większą arogancją, broni się, atakuje, a nawet próbuje wyśmiać osobę, która go poprawiła. Sytuacja zamienia się w pojedynek próżności, a prawdziwe znaczenie mądrości zostaje utracone. Mądrość Zen uczy, że prawda nie potrzebuje krzyku. Rozkwita w ciszy, we właściwym momencie, gdy druga osoba jest otwarta. Dlatego mądry człowiek nie spieszy się z nauczaniem. Obserwuje, czeka, a jeśli to konieczne, mówi prywatnie, z pokorą, bez potrzeby okazywania wyższości. Czy widziałeś kiedyś kogoś, kto poprawia kogoś przed wszystkimi, tylko po to, żeby poczuć się lepiej, żeby pokazać, że wie więcej? Nie ma nic szlachetnego w tym zachowaniu. Mądrość nie upokarza, ona prowadzi. Mądry człowiek woli zachować wartość prawdy, niż używać jej jako broni. Ponieważ wie, jeśli ziarno mądrości zostanie rzucone w suchą glebę zranionego ego, nie wykiełkuje. Ale jeśli padnie na żyzną glebę, w ciszy refleksji może wyrosnąć na liściaste drzewo. Więc jeśli czujesz, że musisz kogoś poprawić, zapytaj siebie, czy ta osoba jest gotowa słuchać? Czy próbuję jej pomóc, czy po prostu udowodnić, że mam rację? Czasami największym sprawdzianem mądrości nie jest mówienie tego, co wiesz, ale wybranie właściwego momentu, aby mówić, lub nie mówienie wcale. Numer 2. Pochwal się swoją wiedzą. Drugim zachowaniem, którego mądry człowiek unika w obecności głupców, jest eksponowanie swojej wiedzy jak trofeum, ponieważ wie, że ci, którzy muszą pokazać, że wiedzą, wciąż są uwięzieni w potrzebie potwierdzenia. Z drugiej strony, prawdziwie mądry człowiek znajduje spokój w ciszy i wartość w tym, co niewidoczne dla oczu. Wyobraź sobie rzekę. Płynie ona równomiernie, cicho, karmiąc wszystko wokół. Płytki strumień natomiast hałasuje, właśnie dlatego, że jest płytki. To samo dotyczy tych, którzy zawsze próbują udowodnić, ile wiedzą. Za dużo mówią, narzucają się, poprawiają wszystkich, a w głębi duszy krzyczą, domagając się uwagi. Głupiec kocha publiczność. Nie interesuje go nauka, ale rywalizacja. Kiedy ktoś zaczyna popisywać się swoją wiedzą, głupiec reaguje zazdrością lub kpiną.
Zamiast się otworzyć, zamyka się jeszcze bardziej. To zamienia się w grę próżności, z której nikt nie wychodzi odmieniony, tylko wyczerpany. Mądry człowiek woli być jak wiatr, dyskretny, ale zdolny zmienić wszystko wokół siebie. Dzieli się tym, co wie, gdy widzi, że jest na to miejsce, gdy w drugiej osobie jest pokora. W przeciwnym razie milczy, ponieważ mądrość nie jest oferowana jako widowisko, ale jako pomoc. A oto sekret. Prawdziwa wiedza nie potrzebuje oklasków. Objawia się w sposobie, w jaki traktujesz innych, w wyborach, których dokonujesz, w twoim wewnętrznym spokoju. Głupiec może śmiać się z milczenia mędrców, ale to w tej ciszy tkwi prawdziwa siła. Pamiętaj więc, mądrość nie polega na tym, ile mówisz, ale na tym, jak bardzo się zmieniasz, nawet nie wypowiadając ani jednego słowa. Numer 3. Wdawanie się w bezsensowne kłótnie. Trzecim zachowaniem, którego mądra osoba unika w obecności głupców, jest angażowanie się w bezsensowne kłótnie, takie, które kręcą się w kółko i nie prowadzą donikąd. Bez względu na temat, politykę, religię, pieniądze, a nawet plotki dnia, gdy celem drugiej osoby nie jest zrozumienie, ale wygrana, mądra osoba wycofuje się w milczeniu. Mądrość Zen uczy nas, że kłótnia z głupcem jest jak próba nauczenia ryby śpiewania. Męczysz się i nic się nie zmienia. Głupiec nie szuka prawdy. Broni swojej wizji, nawet jeśli jest ograniczona, nawet jeśli nie ma sensu. Dla niego kłótnia jest bronią, a nie mostem. Mądry człowiek zdaje sobie z tego sprawę już na samym początku. Czuje ciężar pustych słów, zauważa energię marnowaną na próby przekonania tych, którzy nie chcą być przekonani. I tak zamiast zagłębiać się w ten spór, wybiera milczenie lub zmienia punkt ciężkości. Nie z tchórzostwa, ale z jasności. Wdawanie się w kłótnie z głupcami jest jak próba gaszenia pożaru benzyną. Im bardziej próbujesz tłumaczyć, tym bardziej druga osoba się denerwuje. A na końcu to ty się wypalasz. Mądry człowiek rozumie, że nie każdą rozmowę trzeba wygrać. Czasami największym zwycięstwem jest zachowanie pokoju, nie mieć racji. Wie, że czas jest zbyt cenny, aby marnować go na słowa, których nie usłyszymy. Więc kiedy czujesz, że masz do czynienia z kimś, kto chce się kłócić dla samego kłócenia, kto nie chce słuchać, zatrzymaj się, oddychaj i pamiętaj, cisza jest również reakcją. Reakcją, która chroni twoją energię, twój spokój i twoją mądrość. Numer 4. Okazywanie irytacji lub tracenie panowania nad sobą.
Jednym z największych znaków prawdziwej mądrości jest spokój. Dlatego czwartym zachowaniem, którego mądry człowiek unika w obliczu głupców, jest okazywanie irytacji, utrata kontroli nad emocjami lub reagowanie gniewem. Wie, że gdy zniża się do poziomu głupca, traci swoją najcenniejszą siłę, wewnętrzny spokój. Głupiec często właśnie to robi. Testuje twoją cierpliwość, bawi się słowami, wyśmiewa cię i naśmiewa się z twoich słabości. Ale mądry człowiek nie wpada w tę pułapkę. Rozumie, że reagując impulsywnie, daje drugiej osobie władzę nad swoimi emocjami, a ktoś, kogo ogarnia gniew, już stracił jasność umysłu. Wyobraź sobie ognisko. Głupiec rzuca gałązkami, mając nadzieję, że płomienie się podniosą. Mądry człowiek, zamiast dmuchać w nie jeszcze bardziej, po prostu odchodzi, ponieważ wie, ogień bez tlenu gaśnie sam. Reagowanie gniewem jest łatwe. Każdy może to zrobić. Trudno jest zachować spokój, gdy wszystko wokół zaprasza cię do utraty kontroli. To właśnie tam mądrość jaśnieje, nie w debacie, nie w krzyku, ale w wyborze, by nie zatracić się w ulotnych emocjach. A ten spokój nie jest słabością, jest siłą, siłą tak wielką, że nie musi nikomu niczego udowadniać. Mądry człowiek rozumie, że zachowanie spokoju jest jak utrzymanie czystej wody, odbija wszystko wyraźnie. Z drugiej strony wzburzony umysł jest jak wzburzone jezioro. Niczego nie widać wyraźnie. Kiedy ktoś próbuje cię sprowokować, a ty odpowiadasz spokojnym spojrzeniem, milczeniem, spokojnym uśmiechem, rozbrajasz konflikt, bo głupiec nie wie, co zrobić spokojem. Oczekuje wojny. Dlatego zachowaj spokój, jakbyś chronił skarb, ponieważ to właśnie jest podstawa twojej mądrości, tarcza przeciwko głupcom, źródło twojej prawdziwej wolności. Numer 5. Spodziewaj się uznania i potwierdzenia. Piątym zachowaniem, którego mądra osoba unika w obliczu głupców, jest czekanie na uznanie, pochwałę lub zrozumienie. Nie działa, oczekując oklasków. Nie szuka aprobaty. I co najważniejsze, nie frustruje się, gdy inni nie dostrzegają wartości jego słów lub czynów. Głupiec musi być widziany, musi być zauważony. Żyje dla oklasków, żyje, aby imponować. Mądry człowiek z kolei idzie w przeciwnym kierunku. Robi to, co trzeba zrobić, nawet jeśli nikt tego nie widzi. Ponieważ jego cel nie jest w oczach innych, ale w spójności z jego własną istotą. Wiele osób frustruje się, ponieważ czynią dobro, mówią prawdę lub działają uczciwie, ale oczekują, że inni to docenią. Kiedy nie otrzymują dziękuję lub komplementu, czują się urażeni i niedoceniani. Ale mądry człowiek nauczył się, że uznanie jest konsekwencją, nigdy celem.
W obliczu głupców ta lekcja jest jeszcze ważniejsza, ponieważ głupcy rzadko cenią cnotę. Interpretują życzliwość jako słabość, milczenie jako ignorancję, a pokorę jako brak odwagi. Oczekiwanie uznania od kogoś, kto nie potrafi patrzeć poza własne ego, jest jak próba zebrania owoców z drzewa, które jeszcze nie zostało zasadzone. Mądrość Zen przypomina nam, że bambus rośnie cicho przez lata, zapuszczając korzenie, zanim się pojawi. To samo dotyczy działań mądrych. Zapuszczają korzenie w niewidzialnym, zanim rozkwitną na świecie. Więc kiedy czynisz dobro, nie reklamuj tego. Kiedy czynisz prawość, nie oczekuj poklepywania po plecach. Rób to, ponieważ jest to słuszne, ponieważ jest to zgodne z tym, w co wierzysz, ponieważ to jest to, kim wybierasz być. Prawdziwe uznanie pochodzi z ciszy czystego sumienia, pochodzi ze spokoju świadomości, że postąpiłeś mądrze, nawet jeśli nikt tego nie zauważył. To jest potwierdzenie, które naprawdę się liczy. I dlatego mądrzy nigdy nie błagają o oklaski. Chodzą z godnością, nawet gdy nikt nie patrzy. Numer 6. Naśladuj zachowania grupy, aby wpasować się w nią. Mądry człowiek nigdy nie kopiuje zachowań głupców tylko po to, by poczuć się akceptowanym. Nie poddaje się presji otoczenia, ani nie przyjmuje słów, gestów czy nawyków, które nie odpowiadają jego wartościom, tylko po to, by wydawać się przyjaznym lub włączonym. Ponieważ rozumie, że przynależność za wszelką cenę jest subtelnym sposobem na utratę siebie. W świecie, w którym każdy chce być częścią czegoś, łatwo zapomnieć, kim jesteś. Wiele osób zaczyna od śmiechu z dowcipów, które ich nie śmieszą, mówienia źle o innych tylko po to, by wydawać się interesującymi, udawania, że zgadza się z ideami, które w rzeczywistości odrzuca. Ale mądry człowiek tego nie potrzebuje. Woli samotność od fałszu. Woli ciszę od współudziału w zachowaniach, które nie odzwierciedlają jego istoty. Głupiec działa pod wpływem impulsu aprobaty. Żyje dla zewnętrznej akceptacji. Ale mądry człowiek wie, że prawdziwa wolność polega na byciu wiernym sobie, nawet jeśli oznacza to bycie niezrozumianym lub odrzuconym przez niektórych. Mądrość Zen przypomina nam, że rzeka nie zmienia kierunku tylko dlatego, że na jej drodze znajdują się kamienie. Płynie dookoła, płynie dalej, ale pozostaje wodą. To samo dotyczy mądrego człowieka. Żyje z innymi, ale nie zmienia siebie, aby ich zadowolić. Obserwuje, ale się nie miesza. Szanuje, ale się nie zanieczyszcza. I to nie jest duma, to jasność. Jasność co do wartości twojej tożsamości, twoich zasad, twojego wewnętrznego spokoju.
Mądry człowiek wie, że pod koniec dnia będzie spał sam ze sobą, a spanie w spokoju jest cenniejsze niż jakakolwiek przelotna aprobata. Więc jeśli środowisko wymaga, abyś przestał być tym, kim jesteś, aby zostać zaakceptowanym, może problemem nie jesteś ty, ale środowisko. A mądry człowiek w takim przypadku wybiera odejście w milczeniu. Ponieważ mądrość nie ugina się, aby się dopasować, ona wznosi się, aby oświetlić, nawet jeśli z tego powodu idzie sama. Numer 7. Wyśmiewanie i kpienie z innych. Siódmym zachowaniem, którego mądry człowiek unika, zwłaszcza w obecności głupców, jest wyśmiewanie cudzego bólu, ignorancji lub porażek. Nigdy nikogo nie wyśmiewa, nawet gdy druga osoba wyraźnie się myli, ponieważ wie, że wyśmiewanie kogoś jest oznaką słabości przebraną za spryt. Głupiec, gdy czuje się niepewnie lub zagrożony, próbuje pokazać swoją wyższość, poniżając innych. Używa sarkazmu jako obrony, ironii jako broni. Śmieje się głośno, aby ukryć swoje słabości. Ale mądry człowiek widzi poza śmiechem, rozpoznaje potrzebę stojącą za kpiną, ból, który kryje się za potrzebą, aby wydawać się silnym kosztem innych. Mądrość Zen uczy nas, że śmiech z kimś różni się od śmiechu z kogoś. Pierwszy tworzy więzi, drugi buduje mury, a mądry człowiek woli most. Wie, że wszyscy jesteśmy w trakcie, że dzisiejsza ignorancja może być jutrzejszą mądrością, że czyjś upadek nie jest powodem do kpin, ale do współczucia, ponieważ on sam popełniał błędy, potykał się, a ktoś kiedyś był wobec niego cierpliwy. Naśmiewanie się przed głupcami może wydawać się korzystne, może przynieść ci śmiech i chwilową popularność, ale na dłuższą metę niszczy szacunek, zaufanie i twoją uczciwość. Mądry człowiek nie musi się wywyższać nad innych. On rośnie razem. On wita. Uczy przykładem, a nie wskazując palcem, ponieważ rozumie, że każda dusza jest w trakcie budowy, a ci, którzy oceniają dzieło według jego obecnego stanu, ujawniają, ile jeszcze pozostaje do zbudowania w nich samych. Więc wybiera ciszę zamiast okrutnych żartów. Wybiera współczujące spojrzenia zamiast jadowitej krytyki i tym samym inspiruje więcej niż jakakolwiek kpina. Ponieważ wie, śmiech zrodzony z szacunku jest lekki, ale śmiech zrodzony z upokorzenia niesie ciężar ran, które nie zawsze się goją. Numer 8. Próba udowodnienia swojej wartości. Ósmym zachowaniem, którego mądry człowiek unika w obecności głupców, jest próba usprawiedliwienia siebie lub udowodnienia swojej wartości za wszelką cenę.
Nie marnuje energii, próbując przekonać innych, że jest godny, dobry, słuszny lub lepszy. Ponieważ zrozumiał już, że ci, którzy muszą udowodnić swoją wartość, jeszcze jej w sobie nie rozpoznali. Głupcy są ekspertami w wywoływaniu tego typu reakcji. Podważają, umniejszają i kwestionują intencje i możliwości innych. Robią to nie dlatego, że chcą poznać prawdę, ale po to, aby sprawować kontrolę, karmić własne ego lub po prostu z powodu niepewności. A potem naturalnym impulsem wielu jest próba tłumaczenia, argumentowania i obrony. Ale mądry człowiek nie gra w tę grę. Rozumie, że kiedy próbujesz usprawiedliwić się przed kimś, kto nie jest zainteresowany zrozumieniem ciebie, po prostu marnujesz swoje słowa i swój spokój. Mądrość Zen przypomina nam, bambus nie musi krzyczeć, że jest silny. On po prostu zgina się pod wpływem wiatru i pozostaje na nogach. Podobnie jest z mądrym człowiekiem. Nie potrzebuje etykiet ani publiczności. Jego życie już mówi za niego. Istnieje wielka wolność w niepotrzebowaniu potwierdzenia, w nierozpaczliwym szukaniu uznania. Kiedy wiesz, kim jesteś, nie ma znaczenia, co mówią inni. Żyjesz w pokoju, z łatwością, nie wpadając w pułapki osądu innych ludzi. Głupiec będzie wątpił, śmiał się, oskarżał, ale mądry człowiek nie odpowiada krzykiem, odpowiada milczeniem i żyje dalej z godnością. Więc jeśli kiedykolwiek poczujesz potrzebę udowodnienia czegoś komuś, kto tobą gardzi, zatrzymaj się, oddychaj i pamiętaj, to kim jesteś w istocie wystarczy. Prawdziwa mądrość polega na tym, aby nie pozwolić wątpliwościom innych zachwiać twoją wewnętrzną pewnością. Numer 9. Ujawnianie tajemnic i luk w zabezpieczeniach. Ostatnim zachowaniem, którego mądry człowiek unika w obecności głupców, jest otwieranie swojej duszy przed tymi, którzy nie są wystarczająco dojrzali, aby go przyjąć. Nigdy nie ujawnia swoich najgłębszych sekretów, swoich lęków ani bólu tym, którzy nie okazują szacunku, empatii ani mądrości, ponieważ wie, są prawdy, które potrzebują żyznej gleby, aby rozkwitnąć, a serce głupca jest często suche i kamienne. Otwarcie serca jest aktem zaufania, ale kiedy to zaufanie jest pokładane w tych, którzy potrafią tylko osądzać, wyśmiewać lub manipulować, rezultatem jest ból. Mędrzec nauczył się, że pewne części życia są jak relikwie, muszą być strzeżone z zapałem, pokazywane tylko tym, którzy mają oczy i duszę przygotowane, aby je zrozumieć. Głupiec po wysłuchaniu wyznania rzadko je przyjmuje. Zamienia je w plotki, używa jako amunicji lub po prostu się śmieje. A to, co miało być gestem połączenia, staje się powodem żalu.
Dlatego mądry człowiek mówi mało, słucha dużo i dokładnie wybiera, kto zasługuje na wysłuchanie jego prawd. Mądrość Zen ceni ciszę, ponieważ w ciszy kryje się ochrona, a w odosobnieniu siła. Mądry człowiek nie jest zimny ani zdystansowany, po prostu nauczył się, że intymność jest darem, a nie daje się cennych darów tym, którzy wciąż bawią się poważnymi sprawami. Bycie transparentnym wobec kogoś płytkiego jest jak tonięcie we własnym poddaniu się. Dlatego obserwuje znaki, czuje energię, testuje zaufanie. Dopiero wtedy decyduje, czy się otworzyć, czy nie. Ponieważ wie, niewłaściwie umieszczona wrażliwość nie uczy, nie zbliża ludzi. Boli, a cena za to może być zbyt wysoka. Dlatego mądry człowiek pozostaje dyskretny, chroniony przez ciszę. Rozumie, że zachowanie prywatności jest często najgłębszym gestem miłości do samego siebie. A bycie całością nie polega na całkowitym pokazywaniu siebie, ale na dokładnym wiedzeniu, co pokazać, komu i kiedy. Oto 9 zachowań, których mądra osoba powinna unikać w obecności głupców. Każdy z nich niesie ze sobą nie tylko praktyczny wybór, ale i filozofię życiową. I być może to jest największa lekcja. Mądrość nie polega na tym, ile wiesz, ale na tym, czego nie robisz. Nie na tym, żeby poprawiać, żeby się popisać. Nie na tym, żeby reagować, żeby się chronić. Nie na tym, żeby się wystawiać, żeby być akceptowanym. W hałaśliwym świecie, w którym każdy chce być widziany, mądry człowiek wybiera zniknięcie w prostocie, dyskrecji i spokoju. Rozumie, że największa siła nie polega na dominacji nad innymi, lecz na dominacji nad sobą. A teraz, gdy już znasz te zachowania, zastanów się, które z nich już praktykujesz, a które wciąż cię zaskakują? Mądrość nie wymaga perfekcji, ale obecności, a każdy świadomie dokonany wybór jest krokiem naprzód w tym kierunku. Jeśli to dotknęło twojego serca, podziel się tą treścią z kimś, kto według ciebie również jest w tej podróży przebudzenia. Ponieważ droga do mądrości może być cicha, ale nigdy samotna. Do następnej lekcji.